No to co z tą szkołą jest nie tak, że dzieci jej tak bardzo nie lubią? Przypomnijcie sobie, jak wpuszczamy dzieciaczki do zerówki, do pierwszej klasy, one aż mają pąsy na twarzy. Są tak ciekawe, co w tej szkole ich spotka, kogo spotkają, kogo poznają, o czym będą się uczyć. Nowy plecak, nowe książki, nowe kapcie. I taki entuzjazm, i taki power do nauki pryska po pierwszym roku, w dobrym, przy odrobinie szczęścia w drugim roku uczenia się. Tylko jednostki nie pozwalają złamać się systemowi i złamać się szkole. Cała reszta zaczyna być przygnębiona, zastraszona, nie lubi szkoły, czuje zmęczenie, czuje zniechęcenie. Co z tą szkołą jest nie tak? Przecież uczymy się tam takich fantastycznych rzeczy, które powinny nas do tego życia przygotować. I my z perspektywy czasu, z dorosłego życia wiemy, że w szkole tak naprawdę jest w porządku, ale w porządku, jak jesteśmy dorośli, jesteśmy na równi z naszym nauczycielem. W szkole jest system zależności. Rzeczywiście, nie wiem, ale mam wrażenie, że nauczyciel nie czuje tego, że dziecko to po prostu mały człowiek. Traktuje go niżej, często widać, że gorzej i tę różnicę poziomów bardzo, bardzo mocno udaje mu się zaznaczyć. I nie chodzi mi o to, że dziecku ma być na wszystko wolno. I też nie o to, że wszyscy nauczyciele tak robią. Ale rzeczywiście zauważcie i poobserwujcie, jak często nauczyciel ma takie poczucie wyższości, bo ja to jestem nauczycielem, a ty masz robić to, co ja ci mówię. Jak lubić chodzenie do takiego miejsca? Wyobraźcie sobie, że jesteście w takim miejscu z szefem, który przychodzi i mówi mi wolno wszystko, a ty znaj swoje miejsce w szeregu. To dlatego dzieci nie lubią szkoły. Jest jeszcze jedna rzecz, dla której nie lubią. To zły humor nauczycieli i podniesiony głos. Czy my jako dorośli lubimy, jak ktoś na nas krzyczy? Potrafimy odpysknąć, przekląć, stanąć w obronie samego siebie. A dzieci uczymy, nie odzywaj się, jak nauczyciel mówi, mimo tego, że krzyczy i często bez racji. Dzieci nie lubią podniesionego głosu. Masa dzieci boi się krzyku. Co więcej, skarżą się nawet na to, że boli ich głowa od tego, że nauczyciel ciągle mówi głośno, krzyczy, wrzeszczy i mówią wprost, czego on się tak wydziera, czego on się tak wydziera, nie można powiedzieć normalnie? No można, drogi nauczycielu. Czy ty mówisz normalnie, normalnym, spokojnym tonem do swoich uczniów? Czy jednak krzyczysz i mówisz do nich cicho bądźcie? Zauważcie, że System zależności akcja-reakcja jest możliwy do obserwacji na każdym możliwym kroku. Jak prosić dzieci, żeby mówiły cicho i spokojnie, skoro cały czas krzyczymy? Jak mówić dziecku, że nie obchodzi mnie twój nastrój i nie obchodzi mnie, co myślisz, skoro dziecko ma obchodzić to, że nauczyciel przychodzi w złym nastroju, będzie krzyczał, będzie wściekły i uczymy dziecka chodzenia na paluszkach, żeby nauczyciela bardziej nie wkurzyć. Bo co? To taki sam człowiek, ma takie samo prawo do emocji, ma takie samo prawo do tego, żeby mieć gorszy dzień, ma takie samo prawo do tego, żeby być zmęczonym i nie mieć na wszystko ochoty. Na szczęście znam kilku nauczycieli naprawdę z sercem na dłoni, którzy kochają dzieci i to widać, którzy myślą o tych dzieciach, myślą o tym, jak te zajęcia prowadzić, dokształcają się, próbują i rozmawiają z dzieckiem z szacunkiem. Pamiętajcie, że wymagamy od dzieci szacunku, ale z szacunkiem nie rodzimy się. To my uczymy dzieci szacunku i jeśli nauczyciel z szacunkiem traktuje swoich uczniów, może spodziewać się tego samego w drugą stronę, czyli od dzieci do siebie. O tych latach szkolnych chyba jeszcze będę mówiła, bo czuję, że to będzie taki tydzień właśnie z refleksją szkolną. Trochę będę brała to też do siebie i sprawdzała, jak ja sobie na tych wszystkich polach radzę. To nie będzie łatwe, ale robię co mogę i staram się bardzo szanować i kochać dzieci. Oczekując szacunku, najpierw szanujemy ich. Kochani, bardzo dobrego tygodnia i do zobaczenia w następnym odcinku.